Może w środę będzie więcej.
Jak wygramy, to na pewno.
No, to tak zazwyczaj działa. Pytać. Nie znasz? Przyrowskiego?
Przecież nam, nam
Dobra. Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie w naszym studiu przedmeczowym przed kolejnym spotkaniem warszawskiej Polonii. Dzisiaj gościmy u nas lidera i zespół, który w miarę, można powiedzieć, pewnie zmierza po, po zwycięstwo w tegorocznych rozgrywkach naszej grupy trzeciej ligi, czyli Pogoń Grodzisk Mazowiecki, a naszym gościem specjalnym w studiu jest niegrający dzisiaj niestety z powodu kontuzji Kuba Wyszkowski. Dzięki, Kuba, że wpadłeś.
Dzień dobry, witam wszystkich.
A także Błażej Ślęzak, Polonia T V.
Dzień dobry, witam.
Zacznijmy sobie może od rzutu oka na tabelę przed tym meczem. No tak jak już wspomniałem, Na pierwszym miejscu Pogoń Grodzisk, sześćdziesiąt pięć punktów i to jest aż o dwadzieścia więcej od Polonii, która na ten moment na piątym miejscu z szansami na, na awans dzisiaj na, na czwarte. Możemy przeskoczyć Unię Skierniewice, z którą zresztą już w tym tygodniu spotkanie zdołaliśmy wygrać jeden do zera. Przełamana mini, można powiedzieć, mini seria dwóch porażek z rzędu, które się, które nam się przydarzyły. Kuba, ty jak to spotkanie z Unią oceniasz? Bo to, zwłaszcza to poprzednie, ten mecz z Legią przegrany u nas, no był, można powiedzieć, rozczarowujący, a z Unią trochę więcej składnych akcji, do tego też szczelniejsza defensywa i udało się no, zgarnąć ważne trzy punkty.
Przede wszystkim jak z perspektywy kibica to ten mecz jakby się lepiej oglądało, bo Unia też miała więcej sytuacji, my mieliśmy więcej. No i fajnie, że udało się wygrać.
No cieszy też na pewno bramka Daniela Smugi, który już dosyć dawno nie wpisywał się na listę strzelców, ale też w ostatnich tygodniach bardzo mało minut dostawał, częściej można było go oglądać w zespole rezerw. No i to tylko Błażej pokazuje, że mamy na pewno rezerwy w naszej kadrze, również na tych, na tych skrzydłach. No i być może Daniel też pokazał, że, że zasługuje na, na więcej gry.
Tak, no on też właśnie trafiał w rezerwach, a, a wiemy, że tam akurat na tym poziomie okręgówki te rezerwy bardzo dobrze sobie radzą, wygrywają teraz na wiosnę mecz za meczem, więc tam na pewno też ta atmosfera zwycięstwa coraz bardziej się nakręca, choć tam też te szanse na, na awans, no nie ma ich za dużo, ale myślę, że w przyszłym sezonie tam możemy atakować wyższą ligę, natomiast jeżeli chodzi o ten nasz mecz, no to tak jak powiedziałeś, na pewno fajnie się Daniel pokazał, bo wszedł w tym meczu z Unią i, i postawił, można powiedzieć, tę kropkę na D, bo to był fajny, otwarty mecz z obu stron, wiele, wiele sytuacji. E, przeczuwam, że dzisiaj też możemy widzieć coś podobnego, patrząc na ostatnie spotkanie z Pogonią zakończone wynikiem trzy do trzech. Na pewno obie... obie...
No i w ogóle patrząc na mecze nasze w tej rundzie i też Pogoni, bo chociażby Pogoni zdarzył się w bodajże dwie kolejki temu mecz z rezerwami Legii, gdzie wygrali cztery do trzech też, gdzie tam szalone spotkanie.
Tak. Tak, tak. Tak, szalone, no to akurat było chyba w tej ostatniej kolejce, ale no to prawda, no jakby to widać, że tam jakby oni, jeśli chodzi o drużynę Pogoni, przegrywali już dwa do zera i, i, i potem jakby podnieśli się mentalnie, tak, na tej ostatniej, na tej ostatniej prostej, zdobywając tę zwycięską bramkę. Pamiętamy też, jak nasz mecz wyglądał z nimi tam. Tak naprawdę, nie mówmy się, zdominowali nas do tej siedemdziesiątej minuty, a odkąd zaczęliśmy strzelać te, te bramki, no to mało nie skończyło się to zwycięstwem. I mam nadzieję, że ta niedokończona kropka na D w meczu <laughs> z Grodziskiem dzisiaj zostanie postawiona po stronie Polonii. Taka, no, można powiedzieć, Ciekawostka, ale do końca zostało nam siedem kolejek. Tracimy dwadzieścia punktów do Pogoni, więc matematyka wskazuje, że dzisiejsze to zwycięstwo jakby, no tą matematykę nam przynajmniej przedłuża, tak? Oczywiście wiemy, że te szanse są nikłe.
No jeszcze raz, dwie, dwie drużyny pomiędzy, trzy drużyny nawet pomiędzy Polonią a Pogonią w tabeli.
Tak, tak, to, to mówię tylko jeśli patrząc wiadomo na stosunek punktów, ale no wiadomo, dzisiaj obie strony na pewno będą chciały pokazać, tak, że, że chcą zwyciężyć, dlatego dla kibiców na pewno ciekawe spotkanie, a my liczymy, że, że dla, dla nas, dla Polonii z happy endem.
Odchodząc trochę już od tego ostatniego meczu z Unią i skupiając się tak bardziej na całościowo na tym sezonie, Kuba, twój pierwszy, można powiedzieć, w, w seniorskiej piłce, no i zaliczyłeś takie, myślę, bardzo, bardzo pozytywne wejście do, do pierwszego zespołu, no bo no, patrząc na, na te przejścia juniorskie z, właśnie z drużyn młodzieżowych do, do seniorów, to, to różnie wyglądało, chociażby w Polonii w ostatnich latach. Ty, mimo że nominalnie przychodziłeś, można powiedzieć, jako, jako prawy obrońca, grałeś częściej na skrzydle, czy nie? Czy nie jako prawy obrońca?
No częściej wchodziłem na skrzydło, no bo jakby e, trudno było wywalczyć pierwszy skład, no bo wiadomo. E, ale nie było dużo, często skrzydłowi byli kontuzjowani albo kogoś brakowało, no to musiał ktoś tam wchodzić, to okazało się, że jakby e, mogę tam trochę pograć, no i grałem.
No, czyli jednak jesteś nominalnie prawym obrońcą.
No, nominalnie prawym obrońcą, a to jakby teraz wyszło, nigdy wcześniej nie grałem na skrzydle i w tym sezonie jakby tak jakby no samo wyszło, że mogę też tam grać.
Tak, no i do tego nie najgorszy bilans, właśnie biorąc pod uwagę to, że jednak w większości wchodziłeś z ławki, trzy bramki zdobyte, jedna asysta, jeśli się teraz nie mylę. Yy, oprócz tego, oprócz, oprócz właśnie tej nowej pozycji, jak, jak ten sezon będziesz oceniał, już powoli go podsumowując, bo, bo zmierza on ku końcowi, ty również e, obecnie jesteś wyłączony z gry. E, jak po pierwsze czujesz się w tej, w tej drużynie i jak, jak oceniasz ten swój debiutancki sezon?
Znaczy no osobiście jestem zadowolony, no bo jednak dużo grałem jak na to, że to mój pierwszy sezon. E, teraz szkoda, że ta kontuzja wyszła, bo teraz myślę, że mógłbym więcej pograć, tak jak inni młodsi chłopaki. E, ale tak drużynowo, no to tak jak pewnie wszyscy kibice, no czuję ten niedosyt, bo jednak powinniśmy walczyć o inne cele, no i no, no na pewno mnie i chłopaków z drużyny nie zadawala to miejsce w tabeli, ani to ile mamy punktów.
Dużo się mówi właśnie, że piłka juniorska, seniorska to są w zasadzie dwie różne dyscypliny. Z twojej perspektywy faktycznie tak jest, czy, czy to przejście nie jest aż tak drastyczne?
E, przede wszystkim jakby no to fizycznie, no to wiadomo. I też e, psychicznie trzeba się nastawić na to, że jest trudniej, no bo jednak tutaj się no już tak gra naprawdę na poważnie, bo tam można w piłce juniorskiej można sobie pozwolić na więcej błędów, a tutaj już jakby każdy błąd o wiele więcej kosztuje.
Na przykład jak, jak widzieliśmy w, w ostatnim meczu z, z rezerwami Legii tutaj, gdzie po własnych błędach dostaliśmy, dostaliśmy Dwie bramki, można powiedzieć. Tak jak powiedziałeś, w ostatnim czasie trener Szymanek trochę więcej eksperymentuje, rotuje tym składem, oglądamy różne rozwiązania, których, jeśli chodzi o nasz skład, o, o, o ustawienie, których nie oglądaliśmy chociażby podczas rundy jesiennej i, i takich ciekawych eksperymentów, które wychodzą, można powiedzieć, pozytywnie. Kilka, kilka w tej rundzie mieliśmy, chociażby ta, ta trójka środkowych pomocników, Piątek, Mosiejko i, i Piotrek Marciniec, czyli bez takiej typowej dziesiątki, to wyglądało bardzo ciekawie, ale też właśnie na twojej pozycji teraz mamy nowe odkrycie, można powiedzieć, Wiktor Niewiarowski. Odwrotna historia jak twoja.
Tak, Wiktor chyba z tego co mi wiadomo też nigdy nie grał jakby na boku obrony, ale teraz Adam miał tam jakiś problem i musiał ktoś tam zagrać i wyszło, że Wiktorowi dobrze idzie.
No i wyszło, wyszło dokładnie, Błażej, chyba naprawdę, naprawdę pozytywnie, bo asysta, jeśli się nie mylę, Wiktora właśnie w meczu, w meczu z Unią, do tego jeszcze jeden świetny rajd praktycznie po, po całej prawej stronie, gdzie też mogła być nawet i druga asysta, no i zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało dzisiaj w jego przypadku.
Tak, no w piłce tak to chyba jest, że pech jednego oznacza czasami szczęście drugiego, można odkryć powołanie do jakiejś nowej pozycji, tak? No i <laughs> jeśli chodzi o Wiktora Niewierowskiego, naprawdę fajny występ na tej prawej obronie. No i tak jak wspomniałeś, dużo młodzieży, jeśli chodzi o te eksperymenty w składzie, tak? Bo i dzisiaj Kacper Roguski w środku pola, prawda, w wyjściowej jedenastce, Junior Radziński, czy, czy już bardziej, mam wrażenie, już w tej rundzie ograny Eryk Mikołajewski, tak? No i oczywiście Sławek Abramowicz na bramce, także sporo tej, sporo tej młodzieży i dobrze, myślę, że słuszna droga w tych ostatnich spotkaniach, e, sprawdzić tę młodzież, zrobić ten przegląd kadr i, i...
No, no jak, jak nie teraz, to kiedy, tak? Sparingi to, to nie jest to samo.
Dokładnie. Dokładnie tak, także będę pilnie tutaj obserwował naszą polonijną młodzież. Też liczę na, na powrót Kuby tutaj jak najszybszy, bo nie ukrywam, że, że naprawdę tam sporo wiatru na tej prawej stronie nam robiłeś. No i co? I miejmy nadzieję, że to wszystko będzie w tym, w tym kolejnym sezonie wyglądało lepiej, ale w tym sezonie jeszcze mamy przecież emocje i będzie okazja się Legii zrewanżować w pucharze.
Tak, dokładnie. No Kuba, ty masz to, co mówiłeś, ciężko było wywalczyć pierwszy skład na tej prawej obronie, jest Adam Pazio, no ale z drugiej strony chyba możesz z tego korzystać, bo jest się od kogo uczyć.
No tak, no. Oglądałem Adama, no jakby w Ekstraklasie jak Polonia była. E, Łukasza też w środku pola. No i no wiadomo, jest dużo starszych zawodników, od których właśnie my młodzi możemy się uczyć.
Tak, no to możemy tylko liczyć na to, że, że, że ci nasi młodsi zawodnicy będą wyciągać wszystko, co najlepsze od starszych, a przechodząc sobie już, panowie, do tego dzisiejszego meczu, do, do spotkania z liderem, z drużyną, która ma na ten moment dziesięć punktów przewagi nad, nad drugim zespołem. No i nie można, nie można pominąć tego, że jest to zespół no, zbudowany na, na byłych piłkarzach Polonii. Można by w zasadzie ułożyć jedenastkę złożoną tylko z naszych byłych zawodników, do tego na ławce trener Chrobak, trener Skwarek, więc no Troszkę, troszkę to nas może boleć, że, że, że to się wszystko dzieje, ale, ale niestety nie tutaj.
Mhm. No tak, tak to się niestety ułożyło. Dzisiaj chyba w ogóle pierwsza wizyta taka oficjalna trenera Chrobaka, odkąd odszedł z Polonii. Tak jest dzisiaj tutaj na ławce, ale widziałem tam, nie pomylił, jeśli chodzi o ławki, skręcił w dobrą stronę do swojej drużyny, do Pogoni. No i na pewno, mówmy się, no zrobił sukces, tak, jego drużyna jest nakręcona, trzeba im to oddać, widać to w tabeli. Oni przegrali na wyjeździe tylko dwa spotkania, nie chcę oczywiście tutaj straszyć przed tym dzisiejszym, ale na pewno no, ten wynik nie jest przypadkiem, tak? Ciężko na niego zapracowali. Gratulacje, gratulacje dla nich i mam nadzieję, że sportowo będziemy właśnie taką Pogonią w tym, w tym kolejnym sezonie.
Tak, no na pewno Pogoń jest zespołem, która e, bazuje na, na świetnej atmosferze, bo to możemy, możemy widzieć po tym zespole, ale też po prostu nie ma, e, nie ma tam jednego zawodnika, który ciągnie cały zespół, tylko jest naprawdę zbilansowana, zbilansowana drużyna i co mecz to, to, to inny zawodnik może zostać bohaterem, na przykład e, Kuba Kołaczek, który zdobył bramkę w meczu, w meczu z Polonią, e, tym, tym pierwszym na, na wiosnę, później, później ten, ten remis trzy trzy, no i dzisiaj trzecie, można powiedzieć, rozdanie w tym, w tym właśnie pojedynku.
Jeszcze Kubę może zapytam, bo no jesteś wychowankiem Polonii, prawda, i też nie, nie ukrywajmy, kibicujesz temu klubowi. Dla ciebie jakie to uczucie, czy, czy na przykład wszedłeś do szatni, a tam Łukasz Piątek, Adam Pazio, czy odżyły te, te wspomnienia z dzieciństwa, gdy, gdy byłeś jeszcze może na, na trybunach?
No to wiadomo, no e, jakby, no nie wiem, no, s- oglądałem chłopaków, no i teraz to fajne uczucie, że mogę jakby z nimi, e, z nimi razem grać, no to tak jakby trochę jakaś nostalgia i w ogóle. No przyjemne uczucie to jest, na pewno.
No to
Wszyscy byśmy chcieli, tylko tobie się udało. Tak możemy powiedzieć.
tak, tak. Żebyś taką karierę również tutaj zrobił, no i a, a w ogóle tak planujesz zostać polonijnym Robertsonem na przykład?
No to <laughs> wiadomo, że tak, no ale co będzie, to będzie, no. Y, Chciałbym, żebyśmy awansowali krok po kroku i żebym nie musiał nigdzie odchodzić, ale jak będzie, no to wiadomo.
Rozumiem.
A więc zapraszamy Państwa już powoli na to, co będzie się działo za naszymi plecami na murawie. dziewiętnasta jedenaście i rozpoczęcie spotkania Polonia, Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Zapraszamy Państwa na naszą transmisję i dziękujemy już za to studio. Naszym gościem był Kuba Wyszkowski. Dzięki jeszcze raz, Kuba, że nas odwiedziłeś.
E, dziękuję.
Błażej Ślęzak i Szymon Przedpełski.
Dziękuję.
Kłaniam się, do zobaczenia i do usłyszenia podczas transmisji.